Wybrałem już to, co jest moją wolą. Lekcja trzysta dwudziesta dziewiąta. Kurs Cudów. Ojcze, myślałem, że odszedłem od Twojej woli, opierałem się jej, łamałem jej prawa i wprowadziłem drugą wolę, mocniejszą od Twojej. Wprawdzie jestem jednak jedynie Twoją wolą, rozszerzoną i szerzącą się. Tym jestem i to się nigdy nie zmieni. Tak jak Ty jesteś jeden, tak ja stanowię jedność z Tobą. I to wybrałem w moim stworzeniu, w którym moja wola stała się na zawsze jedną z Twoją wolą. Ten wybór został dokonany na całą wieczność. Nie może się zmienić i przeciwstawiać samemu sobie. Ojcze, moja wola jest Twoją. Jestem bezpieczny, wolny od trosk i pogodny w bezkresnej radości, gdyż Twoją wolą jest, aby tak było. Dziś przyjmujemy jedność, jedność ze sobą i naszym źródłem. Nie mamy woli odrębnej od Jego i wszyscy jesteśmy jednym, gdyż Jego wola dzielona jest przez wszystkich nas. Dzięki niej rozpoznajemy, że jesteśmy jednym. Dzięki niej odnajdujemy wreszcie naszą drogę do Boga. Jeszcze raz przeczytam modlitwę. Ojcze, myślałem, że odszedłem od Twojej woli, opierałem się jej, łamałem jej prawa i wprowadziłem drugą wolę, mocniejszą od Twojej. Wprawdzie jestem jednak jedynie Twoją wolą, rozszerzoną i szerzącą się. Tym jestem i to się nigdy nie zmieni. Tak jak Ty jesteś jeden, tak ja stanowię jedność z Tobą. I to wybrałem w moim stworzeniu, w którym moja wola stała się na zawsze jedną z Twoją wolą. Ten wybór został dokonany na całą wieczność. Nie może nie zmieni- się zmienić i przeciwstawiać samemu sobie. Ojcze, moja wola jest Twoją i jestem bezpieczny, wolny od trosk i pogodny w bezkresnej radości, gdyż Twoją wolą jest, aby tak było. Dziś przyjmujemy naszą jedność ze sobą i naszym źródłem. Nie mamy woli odrębnej od Jego i wszyscy jesteśmy jednym, gdyż Jego wola jest, gdyż Jego wola dzielona jest przez wszystkich. Dzięki niej rozpoznajemy, że jesteśmy jednym. Dzięki niej odnajdujemy wreszcie nasze, naszą drogę do Boga. To była lekcja trzysta dwudziesta dziewiąta. Zapraszam Was już niebawem na kolejną lekcję kursu Cudów. Do zobaczenia.